Jej, live! Live! Live, live, live. Dobra, działa. Jak działa, to wchodzę. <gasps> Live, uczę się moonwalka wkrótce. O, jest. Dobra. Mamy live'ika włączonego już. Jedna osoba, czyli ja. Dobra. W sensie chyba jedna osoba, że ja, nie wiem. Czekaj, na rozgrzanie zwykły. Dobra, nie, nie ma żadnego rozgrzania, bo już mam to gdzieś. Czekaj, czego ja nie umiem? Czy to jest kwestia klikania? Nie, ja już wiem, czego to jest kwestia. Ja muszę sobie dać tą myszkę na podwyższenie. Albo zakleić sensor. Ja muszę zakleić sensor. Nie no, nie zakleję. Już mi się myszka zepsuje. I co będzie? W jakiś inny sposób. Nie no, zakrycie by pomogło. Zmienię niebo. Aha. Ja już wiem, czekaj. 89 mam.
Ale widzicie, pomaga. Nie, dobra, czekajcie. Mam plan. Jestem geniuszem. Damy sobie tam czułość 8, 9. Czekaj, bo w sumie nie pomyślałem. No to jest wina kursora ewidentnie. Dobra. Teraz na tej myszce mam tak, a na tej tak. Dobra. Teraz będzie szło. Nie, to było trochę głupie. Ej, dobra. Nie tak mało. Wow, 4 bloki. Czekaj. Mi się już palce zmęczyły.
Od tego butterfly'a. Ja bym to musiał drag clickiem, ale drag click na tej myszce z cudem graniczy. No to na razie muszę się uczyć movementu, czyli na razie to mogę butterflyem albo makrem. A jak będę mieć bloody, to się będę uczyć klika, klika. Dobra, czekaj, ja włączę to makro. Jak coś nie gram, jest tylko... Nie gram żadnej Bedwarsy z tym makrem. Tylko po prostu chcę nauczyć się movementu. Nie będę grać żadne PvP ani nic. Macie mnie za słowo. Widzicie tutaj live'a. No op autoclicker. Włącz się. Bro. Pobrane. Autoclicker.exe. No i ten to muszę wyłączyć tak. Dobra, czekaj. 40. Single. Right pod X. Dobra. Ja się muszę tego movementu nauczyć. Patrz, coś nie ustawiłem na 40 CPS-ów, nie? 12. Bo tyle w 100% starczy do moonwalka. Tak mi się wydaje. I to już nie chodzi o klikanie, bo tu chodzi o movement, bo jakby to było klikanie, to bym się wywalał ciągle. W sensie no jakby... Widzicie? No, jakby to nie chodziło o movement, to... Ach, ten teli. Czekaj. Pa. Teli. Nie no, nie robię teli. Ja chcę się tylko movementu nauczyć. A gówno nie movementu. Pa, teli. No, teli, teli. Teli, ta. Fajny teli. Wow. Wow. Dużo, długo. Widzicie, to chodzi o movement.
Widzieliście? Widzieliście? Udowodniłem, że tu nie chodzi o klikanie. Wyobraź się takim moonwalkiem na Bedwars zbudować. Jezus. Ale mi telefon zabripczał. A, oglądamy sobie. On się uczy, ja wiem, czego on się uczy. Czekaj, muszę na środek bloku stanąć, albo bardziej po prawej nawet. Mówiłem? W jedną sekundę. Ciekawe jak. Timer i scaffold. Pomyliły mi się przyciski. Dobra, movement mi idzie już coraz lepiej. Nie wiem, ile ten live będzie trwał, też nie za długo. W sumie mam 11 myszek. Ja mam z 6, ale aktualnie Bloody A70. Ja też sobie będę kupować A70. Dobra, to będzie ta próba. To będzie dobra próba znowu. Pa. Gówno, nie dobra próba. Albo to trzeba idealnie. Czekaj. Czekaj, czekaj. 6, 7. Ja się nauczę tego moonwalka do, nie wiem, w miesiąc. Mam nadzieję, że się w ogóle go nauczę. Dzisiaj na live tylko movement, jak coś. Bo do klikania to muszę najpierw Bloody kupić, a nie wiem, kiedy sobie będę kupywać. Aż mnie cofa, nie?
Taka dobra próba. Ale coraz lepiej mi idzie. Widzicie? Już coraz więcej bloków. Już nie jeden blok. No, teraz dwa bloki. Coraz lepiej mi idzie, naprawdę. Widzę postępy. Trening czyni mistrza. Jaka myszka do moonwalka? Każda. No i git. Masz jakiegoś cheatera lub chcesz zgłosić błąd? Jestem ciekaw, kto mnie ogląda. Moonwalka zrobisz nawet normal klikiem. Serio? Nie no, nie przesadzaj, nie normal klikiem. Co ten typo robi? Teli. Tu każdy z teli przychodzi. Ale tylko ja z jakimś moonwalkiem.
Jak zrobię moonwalka tam do końca, to zmieniam niebo. Ale tym moonwalkiem to w 3 sekundy tu idzie dojść. Na mega short. No, blisko. Siema, siema X Filip Q. No siema. Je, doszedłbym. W sensie, co? A mogę rangę helper? No dam ci potem, tylko Kloockcraft już normalnie upadnie. Nikt już w Kloockcrafta nie gra. Jej, w końcu, o ty geju. No co jest? No co, już mi tak dobrze szło, a teraz jest coraz gorzej, naprawdę. Jak dojdę tam do końca. Jestem technikiem DC. Co? Jakim technikiem DC? Co ty tam pypujesz?
Może tak CPS zwiększyć? 30. Nic się nie zmieniło. Prawie. Red light double. O, 20. Najlepszy czas to ten moonwalkiem 5.10. Dobra, widzę poprawę. Im więcej FPS-ów, tym lepiej. W sensie CPS-ów. Ogarnąć ci bota Discord. Jakiego bota Discord? Od czego? Aha. W ogóle... Czekaj, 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 czekaj. To się nie stało. No, serio. 4, 5, to. Pa. Pa, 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 pa. Ja. Ja, ja. Udało się. Udało się. Udało się. Jestem w niebo wzięty. Zrobiłem moonwalka już drugi raz. Mój rekord to 4,50 teraz. Blisko. Co? Coś mi wywaliło. Menel, wejdź na DC.
Nie dzwoń. Nie ma. Live jest. Nie ma gadania na live. Później może. Aj. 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 Tu, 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 tu. Właśnie miałem niebo zmienić. Przecież się udał moonwalk. Zmieniacz czasu. Dobra, dajmy to niebo. Co z tą tęczą? Nie, to jest jakieś inne jeszcze. Jeszcze jedna próba i kończę live. Aha. Aha. To ciekawe. Powinienem teraz skończyć live'a, co? Dobra, teraz serio. Jak mi się ostatni raz uda, to kończę już live'a, bo już mi się serio nie chce. Oh, ja się muszę iść położyć.
Dobra, pa, teraz mnie waliło i teraz będzie szczęśliwy ten. Pierwszy szczęśliwy bridge. Dobra, może drugi szczęśliwy bridge? Dobra, ale teraz będzie trzeci szczęśliwy bridge. No, dajmy, że był. Muszę na środek. Na środek mówię. Nie chce mi się już tego live'a robić. Ile on już w ogóle trwa? Nawet nie piszę. Piszę z zero. Sprawdzę na telefonie. 30 minut. Dobra, koniec, już mi się serio nie chce.